Citroen C1 wyróżnia się pełnym optymizmu designem i radosnym charakterem, który pozwala poczuć się wyjątkowo na drodze. Zadziorny styl przednich reflektorów i ułożona pionowo identyfikacja świetlna z diodami LED do jazdy dziennej podkreśla swobodny charakter samochodu i jego nieprzeciętność. Ciekawie zaprojektowany tył auta pod szklaną pokrywą skrywa prawie 200-litrowy bagażnik, który zmieści wszystko, co niezbędne do miejskich eskapad. Przemyślane wnętrze posiada minimalistyczną deskę rozdzielczą, której charakteru nadaje wielofunkcyjna skórzana kierownica oraz zegary z ciekłokrystalicznym wyświetlaczem komputera pokładowego. Codzienną eksploatację ułatwi jednostka multimedialna z systemem Bluetooth oraz gniazdami AUX i USB. Citroen C1 świetnie sprawdza się w mieście. Jego niewielkie wymiary i bezpośredni układ kierowniczy sprawią, że parkowanie stanie się czystą przyjemnością, a wygodne i podgrzewane fotele zapewnią niebywały komfort. Przyciemnione szyby w tylnej części nadwozia zapewnią dyskrecję oraz ochronią przed promieniami UV. Auto dba też o bezpieczeństwo podróżnych. Wyposażone jest w aż 6 systemów wspomagających prowadzenie. Jednym z nich jest Active City Brake, który automatycznie wyhamuje samochód w przypadku ryzyka kolizji. System funkcjonuje w oparciu o dane z kamery i czujników zamontowanych w górnej części przedniej szyby. Mały Citroen jest pełen przydatnych technologii, które ułatwiają życie. 6 poduszek powietrznych, standardowy system ESP stabilizujący samochód w przypadku utraty przyczepności, ogranicznik prędkości i system monitorowania ciśnienia w oponach, dzięki czemu komfortowo i bezpiecznie dotrzesz do celu. Jaki jest Citroen C1? Wygodny, ciekawie zaprojektowany i bezpieczny.